Moi drodzy, dzisiaj będzie o tym trędowatym, który przyszedł i wcale nie rozkazywał Jezusowi. On zrobił zupełnie coś innego. On stanął przed Jezusem i co? No właśnie usłyszymy w dzisiejszej Ewangelii. Powinniśmy go naśladować. A czemu nie? Ale we wszystkim o tym dowiemy się z dzisiejszego fragmentu. Więc wsłuchajmy się w to słowo. Ale najpierw, jak każdego dnia, idziemy do Jezusa. Panie Jezu Chryste, przychodzimy dzisiaj do Ciebie, aby Ci dziękować za każde dobro, które się dokonuje w naszym życiu. Dziękujemy Ci także za spotkanie z arcybiskupem Galbasem w dniu wczorajszym. Dziękujemy Ci, Panie, za wszystkie wskazówki, za wszystkie dobre sugestie. Dziękujemy Ci, Panie, także za to, że chcemy jak najwierniej, posłuszni Twojemu słowu, przygotować spotkanie Jezus na stadionie Legii na ten czerwiec roku jubileuszowego. Króluj w nas jako jedyny Zbawiciel i Pan. Tobie powierzamy nasze życie. Napełniaj nas Duchem Świętym. A w 571 punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego czytamy: Misterium paschalne krzyża i zmartwychwstania Chrystusa znajduje się w centrum dobrej nowiny, którą apostołowie, a za nim Kościół powinni głosić światu. Zbawczy zamysł Boga wypełnił się raz jeden, Hebrajczyków 9:26, przez odkupieńczą śmierć Jego Syna Jezusa Chrystusa. Amen. Posłuchajmy słowa. I przychodzi do niego trędowaty, prosząc go i na kolana padając i mówiąc mu, że jeśli chciałbyś, możesz mnie oczyścić. I zlitowawszy się, wyciągnął rękę jego i dotknął i mówi mu: chcę, zostań oczyszczony. I zaraz odszedł od niego trąd i został oczyszczony i ostro upomniawszy go, zaraz wyrzucił go i mówi mu: patrz, nikomu nic nie powiedziałbyś, ale odejdź z siebie, pokaż kapłanowi i ofiaruj za oczyszczenie twe, co nakazał Mojżesz na świadectwo im. On zaś wyszedłszy, zaczął głosić wiele i rozpowiadać słowo, także już nie mógł jawnie do miasta wejść, ale zewnątrz, na pustych miejscach był i przychodzili do niego zewsząd. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Jakby nie patrzeć, ta dzisiejsza Ewangelia skłania nas do takiej refleksji dotyczącej pokory. No bo przecież ten, który przyszedł, stanął właśnie w takiej perspektywie, z taką dyspozycją serca, jeśli chcesz. I myślę, że tego dzisiaj trzeba nam bardzo się uczyć. Dlaczego? Dlatego, że niektórzy chcieliby rozkazywać Panu Bogu. Masz zrobić to lub tamto, zapominając, że to On jest Bogiem, a nie my. To nie jest żadna teologia sukcesu. My, jeżeli rzeczywiście ufamy Bogu, to zakładamy, że Bóg jest tym, który jest ponad nami, a nie my jesteśmy ponad Bogiem. To nie oznacza, że my nie możemy się zwracać do złych duchów, to nie oznacza, że nie możemy się zwracać do chorób, to nie oznacza, że my nie możemy zwracać się. Ale myślę, że ten trędowaty uczy nas bardzo wiele. Jeśli chcesz. No bo przecież jeżeli mielibyśmy otrzymać uzdrowienie w jakiejkolwiek sprawie, a jednocześnie mielibyśmy nie doświadczyć zbawienia, to czy to uzdrowienie nas by cieszyło w perspektywie wieczności? Może dziś tak. To są trudne słowa, mam świadomość tego. Ale przecież nie chodzi o magiczne traktowanie Pana Boga. To się niestety dokonuje w naszym Kościele. Odmówisz tyle i tyle, zrobisz tyle i tyle, to Pan Bóg da ci tyle i tyle. Ja nie mówię, żeby się nie modlić. Ja nie mówię, żeby nie stawać gorliwie do modlitwy. Ale nie można nam zapominać, że to On jest Bogiem, a nie my. Że to nie my rozkazujemy Bogu. Mamy tutaj jeszcze inny wątek. Czy Bóg opuścił tego człowieka w momencie, kiedy ten zrobił zupełnie odwrotnie obok tego, o co Pan Bóg go prosił? No nie. Pomimo tego, że Jezus nie mógł jawnie wejść do miasta, pomimo tego, że pokrzyżował Panu Bogu, w cudzysłowie pokrzyżował plany, no to przecież Bóg nie powiedział, no to w takim układzie, skoro mnie nie posłuchałeś, to zabieram ci to uzdrowienie i teraz będziesz cierpiał. Często my mamy też takie myślenie na poziomie, no właśnie. Krótki tekst, a konkretne podpowiedzi.
Na ile my ze swoim trądem dzisiaj przychodzimy do Jezusa? Na ile stajemy i Go prosimy? Na ile pokazujemy Mu siebie tacy, jacy jesteśmy? Ale na ile też słuchamy po tym, co On uczyni, czego On od nas oczekuje. No bo skoro chcemy być Jego uczniami, no to przecież to nie działa tylko w jedną stronę. To działa admirabile commercium, jak przedziwna wymiana. Bóg chce, słuchajcie, Bóg chce, abyśmy byli z Nim w relacji, abyśmy rozumieli, czego od nas oczekuje, co do nas mówi, do czego nas zaprasza. Czy będziemy otwarci, czy będziemy ulegli, czy pójdziemy tą drogą właśnie w taki sposób. Mówię to wam z perspektywy też przygotowania do spotkania Jezus na stadionie Legii, o którym coraz więcej zaczynam mówić i o którym będę mówił bezpośrednio po misjach, po tygodniu właściwie dla Jezusa, bo w Bydgoszczy w przyszłym tygodniu, właściwie od najbliższej niedzieli, zaczynamy taki szczególny czas wprowadzenia w ten rok jubileuszowy w tamtym akurat mieście. No bo się także mierzymy z pewnymi rzeczami, które chcemy rozeznawać, z którymi przychodzimy jak z wielką niewiadomą, jak z wielkim zapytaniem do Pana Jezusa. Bo nie zależy nam nad tym, żeby zrobić inicjatywę nawet najpiękniejszą, ale dla Boga inicjatywę, a nie Bożą inicjatywę. Dlatego tyle pytań, dlatego tyle szukania Jego woli, dlatego może tyle też przeciwności wobec tego wszystkiego, skoro Kościół błogosławi, a tyle z drugiej strony się dzieje, no właśnie czegoś, co trzeba pokonywać. Proszę Was dzisiaj o modlitwę za inicjatywę Jezus na stadionie Legii, za wszystkich prelegentów, których wybraliśmy, których też wybraliście, za wszystkich, którzy chcą podjąć posługę i za tych, którzy rozeznają na ten czas, czy tę posługę podejmą. Proszę Was, jeśli mogę Was tylko poprosić o modlitwę, którą zapiszecie w komentarzach. Niech to będzie nawet jednorazowy akt strzelisty. Jezu, ufam Tobie. Jeśli Jan Maria Vianney mówi, że jedno zdrowaś potrząsa piekłem, to to jedno zdrowaś, oczywiście odmówione z wiarą, ma ogromną wartość. I dziękuję Wam już z góry za to. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. Jak Bóg da. Do zobaczenia jutro.